Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale z serii Na Polskiej Ziemi. No dzisiaj, jak widać, jestem we wsi dalszej części, nie tam gdzie mieszkam, ponieważ przyczepę udało mi się zakupić. Także no po prostu fajna ta przyczepa się trafiła. No fakt faktem sztywna, nie wiem co to jest jeszcze wywrót. No i się rozbujałem przez wieś wracać. Bo to tam byłem dwie wsie dalej, no już tam po szóstej byłem na miejscu. Trafiła się okazja. No mówię, jak tu nie skorzystać z niej. No i summa summarum już jesteśmy na miejscu prawie. I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj będziemy oczywiście wykonywać orki zimowe, ale i przyczepę opijać. Żeby się udało kupić. Nawet nie sądziłem, że coś się kupi większego. Fakt faktem nie sypią te zboża za rewelacyjnie u mnie. No ale przyczepa większa to jest jednak większa. I teraz pytanie do was. Sprzedawać ten wóz, czy konny w zasadzie? No to też jest taki ala wóz drewniany. Aha, tu mam zostawione, bo bym ją schował. Ale dobra, zaraz odstawię ją. Pyr, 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 pyr. No, tamte odcinki fajnie się przyjmują, to lecę dalej z nagrywaniem serii. Mówię, na takich maszynach oldschoolowych to oko pocieszyć można. Gdzie by tu tę zgrabiarkę umiejscowić najlepiej by było? A, już wiem. Znaczy przewracarka to jest, fikaczka. Fikaczka to jest w zasadzie. Nagrywam to dla was w sobotę. Jeden odcinek się wstawia na niedzielę, ten na poniedziałek już się nagrywa. Ja pierdzielę, ja to jestem niemożliwy teraz. Idę jak burza, ale żeby czasem nie było, że do czasu wszystko padnie na kanale i po prostu ja tego nie robię dla wyświetleń ogólnie, tylko żeby coś było takiego ode mnie, oderwaniem od problemów i innych spraw.
No. Dobra, to tu finkaczkę tu postawimy. I chyba Zetora... A jeszcze wóz wypchnę. Oj kurwa, hamulce trzeba będzie zimą robić w tym ciągniku. Albo może za niedługo go się opierdzieli. I się kupi kolejny ciągnik. Oj, trochę nowszy od niego. To jest archetyp. I tak muszę nawrócić i tak. A przyczepę schowam z tego względu, że to jest nowy nabytek i żeby nikt za bardzo jej nie widział jeszcze. Bo przecież nie ma, będę mówił, że pożyczone. To tam nie ma problemu. A tak to będę zimą jeździł tymi dwoma gorszymi. Pyr, pyr, pyr. No chwila odcinka, a jeszcze w pole nie pojechaliśmy. No kurczę. Dobra. Kurczę, coś jest nie tak. No, zaraz się pojedzie, trzeba było. Są rzeczy ważne i ważniejsze. Ogólnie i tak Zetor nie da rady z tym pługiem za bardzo. No to Zetor. Tamten też jest Zetor, no ale Bocian nie da rady z tamtym pługiem. A znowu ten mój obecny Zetor jest zajęty przy przyczepie. No już. Dobra. Ciekawe, czy się zmieszczę tu. Zmieszczę się, żeby wyjechać. Polecimy sobie clean wyorać tamten. I cyk. Bo już mam pomysł na ten clean, ale jeszcze nie będę zdradzał. Jak będzie się siało owiec czy coś, to się tu no w centrali się dokupi czegoś. I tu się co inne wsieje. Nawet nie warto tego uprawiać. Widzę na ten moment, więc Boże, ładnie rośnie, jak dobrze zabronowane było, no to luks.
Jakby Zetora i kosa wyciągnąć i na wiosnę i sypać na nie. O. Już jęczmień. Akurat jęczmień. A tematu nie ma za bardzo ciekawego. No, clean, tamto się oborze pole trochę i będzie finito. Co tu można gadać, jak tu takie upały są niemiłosierne, że w gardle zasycha. No, a tu coś nie oropuk. Znowu w dół. Jakby to zaorać? No albo dobra, to poza odcinkiem ogarnę, bo w sumie, bo szkoda czasu na ten clean. Ogólnie i ogólnie jeszcze nie wiem, jak to zaorać, więc podejrzewam, że będzie nierealna jazda i takie rzeczy, więc po prostu no dajmy sobie luz. Luz z tym i tyle w temacie. No. No tutaj pole będziemy orać. Orę pole na traktorę. I bzium. Jak to orkę rozpoczynamy od brzegu i powoli do środka się kierujemy zagonem. To i tak nie ma znaczenia, jak we farmingu się pojedzie.
I tak bym widział tu trochę inny rodzaj pługa niż ten już powoli, ale może się zmieni, może nie. Dopóki nie będzie większego ciągnika, to chyba nie będę zmieniał nic z narzędzi tych małych. Bo i tak teraz będę walczył o co inne. O inne rzeczy tutaj. I ogólnie to po żniwach dopiero się rozkręcimy, mam nadzieję, bardziej. Więc no myślę, że będzie ciekawiej dalej, bo teraz zrobię tak, po tym odcinku dłuższą trochę przerwę, bo będzie zima. No a zimą to tu nic za bardzo nie wymyślę. A więc no. No po prostu zimę to tak sobie ominę od tak, do zobaczenia w marcu by było wtedy. W marcu nawozy by poszły, owies by się zasiało. O. I pobronowało te pola. W zasadzie. I to będzie owies zasiany. Po prostu może 60 się by... A nie wiem co to 60. Nie no, końcówka lat 60. już jest tu u mnie, więc od marca będzie rok 70. No lata 70. już będą, bo chcę przyspieszyć trochę i chyba mi na razie ziemi by starczyło. To pójść w narzędzia, myślę. Dalsze ciągniki dokupowywać, coś tam jeszcze i tak o hodowlę. Więc no. Dwa przejazdy i po odcinku by było już, no. No i odcinek z orki był typowy, a tu jest taki pomieszany, przestawianie narzędzi, nowy nabytek, taki trochę urozmaicony jest, więc myślę, że jest ok. No bo ile to można w polu dłubać?
No, na live skończę orać i sobie przewinę do marca. Wtedy najwyżej i tyle. I chyba w przyszłym tygodniu dwa odcinki by były z tego. No. Dwa odcinki z Eurodziadów to pikuś będzie na ten tydzień, więc... No bo to ogólnie w poniedziałek myślę wydać. A więc no. Trzymajcie się cieplutko. Znaczy chłodniej trochę, bo jest ciepło. I do zobaczenia w następnych filmach, live'ach i takich tego typu rzeczach. Także cześć.